Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek z serii Alien Isolation, na który was serdecznie zapraszam. Czyż on nie wygląda komicznie? No nie, no nie, nie mówcie mi, że nie. Naprawdę, on wygląda tak komicznie.
Marlowe?
Who wants to know?
My name's Ripley. I'm with the company.
Here for your empty box already? You guys are keen, I'll give you that.
I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing fifteen years ago.
You serious? Shit. Well, shit. We never found her ship, Ripley. Just the recorder.
But you sure as hell found something else. What happened out there?
I need a way out of here, Ripley. Maybe we can make a deal.
Just start talking. I want to know everything.
Oho.
Com check. You get me, Lewis?
A little fuzzy, Marlowe, but you're coming through.
Let's take it slow. I want to get to that beacon in one piece.
If you're looking for a peace, Foster, I've got something for you right here.
I'd need scanning equipment to find it, Heist.
Okay, enough already. Focus on what we're here for. I don't want any mistakes.
Ale zajebiście! Wyjdziemy sobie na zewnątrz. Jo. O, my jesteśmy na planecie. E.
There you are. Foster, Meeks, keep your eyes open.
A jak to działa? Jak to działa? Oni prowadzą. Według mnie tam chyba, bo to... O, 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 o! To o to chodziło, że to się podnosi? No dobra, podejrza... Podo... Aha. Okej. Podążajmy za nimi na razie.
Lewis, have you managed to decode the signal yet?
Negative. Can't tell what it is.
That's good. If it's a mystery, then it's unknown. If it's unknown, then it could be valuable.
This could be our biggest haul, Marlowe.
Could be.
No, obcego sobie ściągnijcie do domu, nie? Znowu. Wszyscy umrzyjmy. O, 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 chyba dobry sygnał.
Chyba bardzo dobry sygnał. Ale zajebiście wygląda, nie? Patrzcie. Ależ niesamowity widok jeszcze w tym, tym skafandrze. O, i te, te, nie wiem co to, ale śnieg, pył. Jakby po spaleniźnie jakiś popiół.
Check out those rock formations. Bizarre.
They've been weathered by the climate conditions. It's just their natural state.
To?
Ain't nothing natural about this place. Marlowe, charges won't blow through that.
I'll have a look around. See if I can find a weak spot. Wait here.
Znajdź drogę dookoła zatoru. Okej. Um, um, zgubię się, przysięgam się, zgubię. Okej.
Gonna need a lift. Heist, over here. Give me a leg up.
A to mam nie iść nigdzie. Dobra. O, dzięki. Jesus, ja mam wrażenie, że cały czas...
I found a path. Checking it out.
What if you don't come back?
Then you wait some more.
Dobra. Ja myślałem, że tam na dole mam cały czas gdzieś być. O! O, holy crap. Co tu się wyprawia? O kurde. Ej, ja nie gram Amandą teraz? Ja nie gram Amandą.
Marlowe! Marlowe, you okay?
Yeah, I'm good.
Ja gram Marlowem.
It was a close one, though. Don't think I'll be able to get back the way I came.
Just watch yourself, you hear me?
Um. Tu, nie? Nie. To był sygnał przez chwilę. No, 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 no. Nie tu. O. Jeszcze tam. O, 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 coś się podno... O! O! Teraz rozumiem. Że tutaj, no dobra.
Arnold, we see you.
Stay put. I think I found something.
Gdzie, gdzie, gdzie? Tutaj. O Jezu. O, o Boże, ale bym zaliczył. A mogę? Ej, jak te skały wyglądają, nie? Jak pazury od palca. Raz, dwa. Albo jakieś zęby, cholera go wie. Prze- trochę creepy to jest, szczerze powiedziawszy. Um. No i co? Dobra.
There's a fissure in the rock. Stand back. I'm gonna blow it.
A, tutaj, dobra. Jak pierdziel! Jak pie, pie, pier, to, to, to mocno. To, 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 boom zrobi. Jeszcze? It's enough? Boom! O kurde. Ale rozpierdut poszło. Ha! Nice. Okej. Okay. O kurde. Ja pierdolę.
Let's get going.
Sorry.
Follow me.
O, o Jezu. Ha! Ale się, ale się zdygałem. Jezus Maria. <laughs> Człowiek się skupia na czymś, a to wychodzi twój ala kolega, kurde, i to jest, to jest takie creepy. O, red, dobra.
Heist, over here. Give me a leg up.
Okej. Znowu wyżej. No dobra. No dawaj, dawaj, ruszaj dupę. Come on! Dobra, mamy to. Okej. Okay. And tak jak Kevin znowu is home alone. Like a Kevin sam w domu, nie? Home alone. Again. Ej. A, this way, okej. Ej, to jest creepy. Ej, no kuźwa. Nie straszcie mnie. O, jest i to jest Prometeusz, nie? Kto oglądał Prometeusza? Jest bardzo podobny, więc Prome... Nie, Jezus Maria. Co ja gadam? Mój błąd, wybaczcie, nie Prometeusz. Prometeusz to był chyba swój statek, a to był e, statek tych, tych, tych e, ich stwórców. Matko jedyna, co za głupoty człowiek gada czasem. O. No cóż, zgadza się.
No dobra, idziemy dalej przy ciebie. Ale szczerze powiedziawszy, mogliby zrobić obcego, e, gdzie można wybierać na przykład e, te o, po, osoby, postacie, które, które rzuciły się w oczy w filmie, tak? Na przykład e, mi najbardziej rzuciła się postać osoby Vasquez z drugiej części, nie? Dziewczyna krótko ścięta, o, z tą dużą spluwą taką. Oj tak, taką Vasquez bym pograł z taką spluwą. No dobra. Nie mam co patrzeć na razie na tego. Okej. Podążam za wami, chłopaki. Oj, mam przeczucie, że będzie powtórka z rozrywki. I jak na mnie zaraz naskoczy jakieś gówno, jak udusi, może nie Marlowa. Ale tego na przykład tu.
What the hell do you think we're gonna find here, Marlowe?
Something big.
No właśnie. I pytanie, czy będziemy stwórcę szukać? Czy będziemy szukać kokona? Kokonu, kokona, czy też znaczy się nie tego jaja, o. Jaj, nie kokona. Nie wiem, idę za wami, nie szukam, no. Ej, nie było nas czterech? Widać mi nogi śnieżno-białe. Ależ zajebiście wygląda, nie? O kur... Jest i st-
Holy shit.
Careful with what you touch. I don't want anything damaged.
It's amazing.
Ej.
What must this be?
What is it?
Ja nie wiem, czy to dobry pomysł jest.
And make this a ship.
Ha ha! I think we found our payload.
Hey, quiet!
Jest i stwórca.
Think we're gonna wake him? Hey, sorry, pal.
Ale tam były...
Can it! We're wasting time. Have a look around.
Marlowe, it, it's a life form.
I have bad feelings.
It was a life form. Now it's our property. Salvage rights.
We need to stake our claim before anyone else does.
The Anesidora is not prepared for something this big.
Then we'll take what we can and come back. Have a look around, see what else is here.
Marlowe, we found something. Tracks.
Tracks?
Looks like something was dragged.
Gdzie, gdzie, gdzie?
But that's not all. You're not gonna like this.
What is it?
The tracks lead here.
Same name that's on the flight recorder. Nostromo.
O, mogę się wspiąć. Patrzcie, patrzcie.
Maybe he abandoned ship and landed here.
I can see that. Shit.
If they were here before us, why is there no record of this place?
Hehehe.
Well, if they're still alive, there goes our salvage.
Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below.
Okej.
What is this? I've never seen anything like it.
Gdzie, gdzie?
Human, I'm telling you that.
Ej, no, no. Kurde, odwzorowane z filmu faktycznie. No dobra. Gdzie jest sygnał, co? Tam są drzwi, może tam? Aha, dobra. Nie widziałem tu żadnych tych właśnie drzwi, Jezus Maria. Nie ma tu drzwi, zacznijmy od tego. Ale faktycznie sygnał dochodzi stąd. Ależ wolno nie chodzą. No. Dawaj, dawaj, wspinaczka. O proszę. Patrz, jaki ty silny jesteś, nie? No i dobra. Normalnie. Ale fajnie, fajnie, fajnie trochę, że odwzorowali e, tą scenkę z Prometeusza, można powiedzieć. W sumie Prometeusz to też jest jakby kontynuacja, tak? Początek tego wszystkiego.
Meeks, I found the beacon. I'm gonna check it out.
Okej. Jest tu most, bo słabo widać? Jest. Wyłącz. Wow. Co zrobiłem? To nie ja. To nie byłem ja.
Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting.
Marlowe, you have got to see this. It's amazing.
I have bad feelings.
On my way.
I have bad feelings. Idę, idę, poczekaj, poczekaj. Okej, ale mapy nie mam, nie? W ciemno idę, dobra. Oj. I have really bad feelings. Ta gra jest creepy, naprawdę. E? Tam się coś ruszyło, czy nie? Mi się wydawało. Gdzie wy jesteście? Tu, dobra.
Kurczę, nie pamiętam, czy to... To była broń? Nie. Czy on w ten sposób sterował? Kurczę, też już dawno nie oglądałem w sumie. Szczerze powiedziawszy. Trzeba sobie przypomnieć.
This place just keeps on giving. Here, strap yourself in.
Gdzie? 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 Okej. Nie no, nie, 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 gdzie wyjdziecie? Jaja se robicie. O, I don't like this. I don't like this. Okej. Jezus Maria, duż... Co tak głęboko? O, Jesus Christ. No fucking way. Nie ma opcji. Na bank. Ale zajebiście, ale zajebiście. Na bank któreś jajo się otworzy. I nie wcale się nie dziwię, jak to Marlowe zginie. Oho. Mówiłem. Mówiłem.
I want to know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto?
If you want more, then you need to get me out of here.
Not happening, Marlowe.
Is that right? Well, you know where I am.
Wait, my board in the tech spire just lit up like a Christmas tree. It's here.
Plan B, set it up.
Whatever's happening, I want in.
Okay, this way. Got something here you'll need.
Dobra, ciekawe. Czyli to była krótka historyjka faktycznie, zgadza się. Bo on miał opowiedzieć jej tego i faktycznie przeszliśmy się, sterowaliśmy Marlowem i on opowiadał, jak pewnie zginęło część tam osób, ktoś tam i tak dalej, i tak dalej. To jak to wszystko się tak naprawdę zaczęło.
Zresztą nie wiem, czy jest sens opowiadać, skoro e, ci, co oglądają, zapewne dłu-, znacząca większa część osób obejrzała sam film, więc wie, jak się to zaczęło, ale o!
Let's hope this thing works.
It's an animal. Animals are afraid of fire.
I hope you're right.
Nie, mus-, nie, będzie powtórka z rozrywki z pierwszej części. Z ósmego pasażera Nostromo. Ha, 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 ha. Dobra. Jestem władcą płomieni. Ha, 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 ha. He, dobra, żartowałem. <laughs> Co za psychol, kurde. Jesus. O, dobra, co tu mamy? Etanol. Okej.
I've got a plan to trap it. Take a transit car and meet Ricardo in the Systech Spire. I'll coordinate from here.
Będziesz nas, nad, nadzorował? A co tam jest? Mogę tam? Aha, to jest jakaś ala poczekalnia. No dobra. Może być, może być. Identyfikator. Czym się przydają te identyfikatory? Ciężko stwierdzić. Tam pomieszczenie obok jest. Czy tam też mogę wejść? Aha, nie mogę. Ej. Ślepy jestem? A nie, tu raca była, dobra. To, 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 to. Nic tu więcej nie ma. Okej. Swastolink, siema. Okej, odebrano Marlow, amunicja i uzbrojenie różne. Przecinak plazmowy, poziom trzeci. O, czarna skrzynka, zegarek, portfel, rzeczy osobiste. Przypuszczalnie kontrabandowe zapasy medyczne. Farmax na prolewę, bez znaków cel... Bez znaków celnych, tak.
Waits, it's Doctor Lingard. I've just examined a patient with, well, I've never seen anything like it. Some kind of unknown parasite. I did a quick check on the name they gave me, and there's no one registered under it at Sevastopol. I think she came on board recently. Do you know anything about this? I have no idea what Sinclair and his men were doing, but this should have been picked up during quarantine. Who knows what else they've let through? The patient and her captain are waiting for me in the examination room. Get down here now.
No dobra. Dobra.
Skoro tak, czeka nas zabawa. Tam jeszcze muszę pozwiedzać, ale nie wiem, czego oczekiwać, dlatego save tradycyjnie. Okej, mamy to. O, to leży nasza Taylor przy okazji. No dobrze, moi drodzy, w takim razie tym oto akcentem. Biedna Taylor, biedna. Chodź, pogłaszczamy cię po główce, co? <laughs> O, Jesus Christ. Zamknięte. It's locked. Pokaż ranę. Eee, wyjdzie z tego. No dobrze, moi drodzy, tym oto akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!